Cześć, jestem Dominik. Jesteśmy w salonie Toyota Bońkowscy. Jestem kierownikiem działu samochodów używanych. Jeżeli szukasz najlepszego samochodu używanego, nie możesz go znaleźć albo też chcesz wymienić swój stary na lepszy, młodszy, zapraszamy do nas. U nas wszystko załatwisz. Od wyceny i odkupu samochodu. O, właśnie Przemek jest w trakcie procesu wyceny, rozmawia z klientem. Przemek dokona oględzin samochodu, a jako że jest najwyższej klasy profesjonalistą, sprawdzi go też pod kątem technicznym w naszym serwisie. Dokona profesjonalnej i, co przede wszystkim bardzo ważne, bezpłatnej dla każdego z Was wyceny i poda Wam cenę, za którą ten samochód możemy odkupić. Możemy go odkupić tu i zaraz na miejscu, tak żeby jak najmniej formalności było po Waszej stronie. Samochód zostaje u nas. Zanim samochód trafi do sprzedaży, poddajemy go rygorystycznym testom. Sprawdzamy pod każdym względem. Teraz znajdujemy się na stacji kontroli pojazdu, gdzie Przemek, który wycenia samochód, sprawdza zgodnie z listą przeglądową ponad stu czterdziestu punktów e, najważniejsze elementy samochodu. Żeby samochód trafił do sprzedaży, musi przejść pozytywnie ten test. Sprawdzamy również jego historię, stan blacharsko-lakierniczy oraz to, czy przeglądy są dokonywane zgodnie ze sztuką. Szukasz najlepszego używanego? To taki z certyfikatem Toyota Pewne Auto. Toyota Pewne Auto to program Toyoty gwarantujący nam najlepszą jakość samochodów. Sprawdzamy samochód pod każdym kątem i przygotowujemy go jak najlepiej umiemy. Zawsze ponad sto czterdzieści punktów mechanicznych sprawdzonych. Do tego dajemy minimum roczną gwarancję na każdy samochód i możesz ten samochód kupić u nas w dowolnej formie finansowania. Mamy tego sporo. Jak najlepiej to zrobić? Wynająć w Kinto. Kinto to program finansowy Toyoty, który pozwala na wynajem samochodu za niską ratę i wymianę tego samochodu co kilka lat. Możesz ten samochód sobie zostawić, wykupić, ale możesz też wynająć kolejny i wymienić na inny, który Ci się bardziej podoba. A tu drugi Przemek właśnie finalizuje transakcję ze swoją klientką, a klientka wybrała swoje wymarzone Camry. Ale te samochody to nie wszystko, co mamy, bo jesteśmy w Komornikach na Platynowej dwa. Mamy też drugą lokalizację w Sadach, gdzie mamy drugie tyle samochodów do wyboru. Za chwilę zobaczycie, co tam możemy jeszcze Wam zaoferować. Znajdujemy się w naszym drugim salonie Toyota Professional. Tutaj głównie są samochody dostawcze, ale mamy też duży wybór samochodów używanych z certyfikatem Toyota Pewne Auto. Zapraszam do środka.
Zapraszam Was wszystkich do salonów Toyota Bońkowscy, zarówno w Sadach, jak i w Komornikach. Tutaj wszystko załatwimy w jednym miejscu, w jednym czasie, kompleksowo i na pewno wyjdziesz stąd zadowolony. Zapraszam.